dziewiętnasta Ogólnopolska Konferencja Autoryzowanych Partnerów Soneta. Moim gościem jest Witold Leszczynowicz z Comp-Tech, który jest autoryzowanym partnerem Enova trzysta sześćdziesiąt pięć. Witku, podczas konferencji zespół Enova pokazywał mnóstwo, now-, mnóstwo nowości, tak, w oprogramowaniu, które szczególnie Was zainteresowały.
Oczywiście liderem jest tutaj z nowości nowy interfejs, który z jednej strony swoją świeżością, nowością podejścia, lekkością jest po prostu współczesny.
Mhm.
Drugą nowością, która nas zaintrygowała jeszcze nawiązując do tego interfejsu, jest możliwość innego wykorzystania cech, bardzo oczekiwaną przez klientów, która przyspieszy im pracę i na pewno potraktowana będzie na In plus. Należy również wspomnieć o nowej, że tak powiem, szukajce, czyli wyszukiwaniu w systemie Enova trzysta sześćdziesiąt pięć, który w obecnym interfejsie przeszukuje w zasadzie wszystko. Kolejną nowością, która mocno nas zainteresowała, jest możliwość podpisu elektronicznego z wykorzystaniem zewnętrznych mechanizmów. Była to bardzo oczekiwana przez naszych klientów funkcjonalność, szczególnie tych, którzy wykorzystują umowy cywilnoprawne czy popularne kontrakty zwane też umowami B dwa B. Dla tych klientów taka funkcjonalność, można powiedzieć, jest must have. Ubierając tą funkcjonalność jeszcze w proces workflowowy, w pełni możemy ją zautomatyzować.
Dobrze, Witku, to na sam koniec naszej rozmowy mam dla Ciebie jeszcze jedno zadanie. Dokończ zdanie. Bycie partnerem Sonety to.
Sieć partnerów Sonety to bardzo ciekawy i dosyć specyficzny, w pozytywnym tego słowa znaczeniu, ekosystem na rynku tego typu współpracy biznesowej. Aby funkcjonować w nim właściwie, należy zachowywać pewien styl biznesowy, pewną klasę biznesową, rzekłbym nawet. I nie mam tutaj na myśli tylko i wyłącznie zasad partnerstwa, które wspólnie z Sonetą jakiś czas temu podpisaliśmy i których przestrzegamy, ale szerszy kontekst, to można powiedzieć nawet pewnego moralnego kręgosłupa biznesowego. Z perspektywy szesnastu lat bycia partnerem Sonety mogę śmiało stwierdzić, że był to bardzo dobry pomysł na biznes.
Dziękuję, Witku, za rozmowę. Życzę Wam wielu sukcesów wdrożeniowych, wielu udanych wdrożeń i zapraszam Państwa do kolejnych rozmów.